Siemaneczko. Moja Yuasa dokończyła żywota, więc jest następna, ale w następnej strasznie luźno te nakrętki się trzymają i wypadają i ciężko załapać tutaj, więc jest na to rozwiązanie. Taki patencik, patencik mój. A taka podkładeczka. Wciskamy ją razem, razem tutaj. Ustawiamy oczywiście raz i już później siedzi. I tutaj jest tego dowód. Oczywiście no później się ściśnie, jak, jak dokręcimy sobie. O, już ono prosto jest. To jest taki protip dla motocyklistów ode mnie. Jakby komuś przeszkadzało, bo przyklejanie tego, tych nakrętek nic nie da, bo mocniejsze dokręcenie zrywa klej. Także robię drugą stronę teraz. Oj, no dwie ręce mi są potrzebne jednak już. Także nie uda mi się pewnie jedną ręką, jedno, bo jednak to podkładeczka trochę sprężynuje. O, widzicie? I tak to tu słabo siedzi. I każde przewrócenie czy coś. O, właśnie wypadło. Także to tak. Polecam przy okazji tą stronę z akumulatorami. W miarę świeże akumulatory w dobrych cenach. Pozdro.